Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj witam Was w delikatnie innych okolicznościach. Jak pewnie zauważyliście, asysta zmywarki nie jest przypadkowa. Ona jeszcze funkcjonuje, ale dzisiaj na potrzeby tego filmu zainscenizujemy sytuację, że ona się po prostu zepsuła. Co w takich przypadkach się najczęściej robi? Dzwoni do serwisantów, żeby przyjechali, naprawili. I w jaki sposób oni będą działali. Dużo się ostatnio mówi, że specjalnie serwisanci wydłużają czas swojej pracy, że specjalnie nie odnajdują już na początku tych bardzo banalnych, prostych, niekiedy rzeczy, które się zepsują, by móc więcej zarobić. Jest taki program Usterka. On leci w telewizji. Zróbmy to na YouTubie. Jak należy. Sterylnie, dobrze, prawidłowo. Ciekawe, jak dzisiaj wyjdzie? Ja bardzo. Zaczynam. To działa! Ja! Ty jesteś mechanik! Ja! Pierwsze, co musimy zrobić, moi drodzy, to oczywiście wyciągnąć zmywarkę z zabudowy. I wtedy, kiedy wyciągniemy, to pokażę Wam, jaki wystąpi błąd. I te czynności, dokładnie teraz, które Łukasz wykonuje, będzie musiał zrobić monter. Peace for love. I backstage całego odcinka, moi drodzy, na Jak Sprawdza. Wbijajcie koniecznie. I jeszcze z takich kwestii technicznych dostaliśmy instrukcję od zawodowego serwisanta, co takiego musimy wymontować, żeby to było bardzo proste do diagnozy i żeby cała naprawa nie trwała dłużej niż około godziny. Wie pan co, jakby był pan uprzejmy wytłumaczyć dokładnie, co się zepsuło, bo to takim fachowym językiem będzie prościej.
Poluzowana wtyczka od przepływomierza.
Poluzowana wtyczka od przepływomierza i pierwsze co serwisant jak przyjdzie, to powinien to zobaczyć.
Tak, ten błąd, który się pojawił, już nie pamiętam po prostu dokładnie, jaki tam był symbol tego błędu.
No jasne, jasne. Aha.
On nam wskaże na to, że mamy błąd poboru wody.
Okej, okej.
Tak, że coś jest nie tak z poborem wody. No i jako pierwsze trzeba będzie sprawdzić elektrozawór, który tam sobie jest.
Mhm.
I ja następnie myślę, że ten przepływomierz tam w odwrotnej kolejności, tylko no tam przepływ elektrozawór tam można troszeczkę łatwiej, tylko jak nie wyjmując jej, położyć na nim rękę i zobaczyć, czy on wibruje, czy nie.
Aha, dobra. No i to są te podstawowe czynności. Jaki pan czas przewiduje na taką naprawę?
Z wyjęciem i później włożeniem, bo też trzeba włożyć, ustawić, nie?
Oczywiście, oczywiście.
No, także tu myślę, że godzina to jest spoko. No, jakby ktoś tam dłużej rozkminiał, nawet do półtorej, to może tam coś.
Do półtorej, dobra.
No.
Jaki koszt za coś takiego mniej więcej?
Moim zdaniem to jest koszt wyceniany między 150 a 200 zł.
I to jest, moi drodzy, ta rzecz, od której wszystko dzisiaj będzie zależało. Tutaj mamy kabel do przepływomierza, który odpowiada za ilość dostarczanej wody do zmywarki. I sami widzicie, jest błąd E02. Osoba, która się tym zajmuje, już powinna po tym wiedzieć, gdzie leży problem. Pierwsze, co możemy zrobić, to oczywiście wpisać w internet, tak jak i inni. E02 Beko. Zmywarka Beko, błąd 02, napełnia wodę i nie startuje. Dokładnie tak jak w naszym przypadku, czyli jest to dosyć oczywista rzecz. Po konsultacjach z serwisantem, z całą redakcją doszliśmy do wniosku, że to będzie najlepszy element do spreparowania, by móc zobaczyć, co zrobią serwisanci. Ustawiamy kamery, ukryte rzecz jasna, dzwonimy, no i czekamy. A kamery mamy w dwóch miejscach. Pierwsze. Tutaj w ogóle tak wygląda ściana. Piękna. A tu jest kamera. Widzicie? Tu jest oko Saurona. A druga kamera jest tutaj. W Jakobsie siedzi. Więc wszystko będzie idealnie nam pokazywało. Stąd tu. Więc siłą rzeczy powinno być wszystko bailando. No to dzwonimy w takim razie. Zobaczymy sobie, czy znajdziemy termin. Wie pan co, telefonuję do pana, zajmuje się pan naprawą zmywarek?
Dzień dobry. Tak?
Super. Wie pan co, kurczę pieczone, coś mi się z moją stało i pokazuje mi jakiś błąd E02 i potrzebowałbym pana pomocy, bo sam nie dam rady. No to dobra, no to jak będzie pan, no to dobra, no to niech będzie ta 11. A ile to panu zajmie, tak obiektywnie, jak pan myśli?
No ja myślę, że do pół godziny.
Pół godziny?
Tak. No diagnostyka więcej nie trwa.
No tak, ale diagnostyka z naprawą.
No zależy, czy będzie naprawa na miejscu, czy będą potrzebne części. No ale to maksymalnie do 45 minut wszystko.
I z jakimi kosztami muszę się liczyć, tak mniej więcej?
Proszę pana, dojazd i diagnoza to kosztuje 120 zł. To jest płatne wtedy, gdy pan rezygnuje. Natomiast jeżeli pan się decyduje na naprawę, no to diagnozy pan nie płaci, a cenę naprawy wyceniamy na miejscu po oględzinach.
Dobra, wszystko zrozumiałem. Dobra, to do 11 w czwartek. Wie pan co, zajmuje się pan naprawą zmywarek?
Nie.
Dzięki. No to co, 13:30 w czwartek widzimy się. Mamy to! <laughs> Czyli podsumowując, mamy gościa na 11, który powiedział, że tam pół godzinki się wyrobi. I mamy gościa na 13:30, więc mamy na dwóch przykładach. No to droga zabawa ogólnie wyjdzie. No ale dobrze, mam nadzieję, że wam się to po prostu spodoba. Czekamy do czwartku, bo dzisiaj jest wtorek.
No to moi drodzy, przyszedł ten dzień sądu ostatecznego. Wszystko jest już ustawione. Pokażę wam jeszcze raz. Tak, tu mamy pierwszą. O, tutaj jest kamera.
Kawę chcesz?
Kawa? Może być, przyda się. A druga, no oczywiście.
Panu też zrobię.
A druga, tam gdzie wam mówiłem. Tu. My tutaj będziemy sobie siedzieć i rozmawiać. W sensie będziemy komentowali, co tam się dzieje. Zobaczcie teraz na podglądzie. Albo nie, na podglądzie zaraz zobaczycie, jak pan będzie. Tak to mniej więcej wygląda. O, widzicie? Jest piękny podgląd do tego, co tam się dzieje, więc wszystko będę starał się wam pokazać. O, widzicie, Łukasz chodzi. Także będziemy mieli podgląd na żywca. Ja tak będę sobie tutaj siedział i komentował, a wy oczywiście będziecie razem ze mną. Dobra, czekamy, aż przyjdzie nasz pan.
Do zmywarki, tak?
Do zmywarki.
Okej. Przed problem?
Wyskakuje błąd.
Patrzy, na pewno nic nie wyczuł, jeżeli chodzi o kamery. Kompletnie. Nie patrzy się w nie.
Jakikolwiek, nie? Program.
Mhm.
Kawę?
Nie, dziękuję bardzo.
Wody?
Nie, przed chwilą piłem kawę, więc... A jaki ten komunikat wyskakuje?
E02.
O, coś będzie sprawdzone na telefonie.
Dobra, rozbieramy.
Już pan wie wszystko?
Znaczy mam jakieś podejrzenia. Ile ma lat?
No już jest po gwarancji. No ma 3 lata już. Dobra, to ja pana zostawiam. Jak coś trzeba, to proszę mówić, dobra?
W porządku.
Ale jaja powiem wam jak berety.
Elektryka prąd nie tyka.
Czy mówi, nie?
Instalacja do roboty jest. 350 zł będzie zrobiona na miejscu.
305, czy 350 i będzie działać.
Za wszystko. No, będzie działać. Te kable na taśmie, one są zbyt napięte. I później to się przykleja do obudowy i za każdym razem jak pan ciągnie drzwiami, ta instalacja się napina i później te kable się przełamują i się wyrywają.
No.
Jeżeli lubicie takie materiały, moi drodzy, wrzućcie łapkę w górę, to na pewno pomoże w kolejnych produkcjach.
No, jestem samoukiem.
Długo pan już w branży robi?
8 lat.
Wow. Do żony zaraz zadzwonię i tylko się zapytam, dobra?
No, w porządku.
Żona.
No niech pan skręci tak jak było i panu zapłacę za diagnozę.
Dobra.
I ja ją po prostu kurna wymontuję i tyle, nie? Nie, myślałem, że to jakaś pierdoła, to kurna poważna sprawa jest.
Nic nie jest zepsute, kompletnie zero. Tam tylko wystarczy wpiąć ten kabel od tego przepływomierza i on wtedy, no ona normalnie działa.
Te wszystkie kable, które tam były, niech mi pan połączy, tak jak było, dobra?
No one tam część i tak jest porwane. One się trzymają tylko na obudowę.
Serio?
Na turbinie, tak. Wie pan co, 90% klientów robi tą instalację, zmywarka dalej działa.
Tak? Dobra, niech pan robi. To mnie żona zabije. Sorry, ale jak już pan tutaj poprzerywał te kable, to ufam panu, że pan to zrobi dobrze.
Ale po co on ma to naprawiać? Tam nic nie jest zepsute.
No dobrze, że 400 wypłaciłem.
Za te 350 zł, jak ona panu jeszcze niech pochodzi z rok czy z półtorej, to i tak ma pan ten dobry wynik. No, w Wrocławiu jest ciężko takiego serwisanta znaleźć normalnego, że tak powiem, bo jest dużo takich osób, które jeżdżą i tylko błędne diagnozy podają i zbijają hajs.
Nie, no nie, że ty będzie lutował. Co?
Już pan ją uruchomił?
Tak.
No to jest identycznie jak było wcześniej. Bo ona już powinna prać, nie?
Coś długo czeka, no. Może być, że jeszcze elektrozawór jest spalony. To już się panu nie opłaci, bo elektrozawór dodatkowe 370 zł. W większości przypadków jest to instalacja, ale zdarza się, że to jest też spalony elektrozawór, który...
No ale wodę bierze, to zaraz wypuszcza.
Dobra, płaci pan za diagnozę. Jednak chyba wyszło na żonę.
Ile za tą diagnozę?
120.
Ale jak za diagnozę? Jak diagnozę co? A skąd ja wiedzieć, czy to się zepsuło? A elektro?
No kurna, bym chciał panu podziękować, ale kurna nie mam za co chyba, nie? Tak naprawdę.
No czasami diagnoza. Czasami tak wychodzi, no.
To teraz na spokojnie sobie przeanalizujemy.
No chcę zobaczyć, czy ten błąd.
Aha, czy ten błąd jest? No, bo błąd dalej się wyświetla. Facet skasował 120 ziko za podobno jakąś tam diagnozę.
20.
W skrócie, jak przyszedłeś, co się wydarzyło?
W telegraficznym skrócie. Gościu mówi, poszedłem na chwilę do garażu, wróciłem. Gościu mówi, że elektryka 350. No to mówię, idę, zadzwonię do żony.
No.
Poszedłem do ciebie, pogadaliśmy chwilę. No i 350 zdecydowaliśmy, że to nie jest gra warta świeczki.
No, że to nie jest warta. Tak.
Po prostu. Gościu zdiagnozował, źle zdiagnozował, więc żeby nie psuł. Ja schodzę na dół i widzę, że kable, które są w tej wiązce, może zaraz to pokażemy, poprzecinał.
Mhm.
I ja to mówiąc mu, że jednak nie robimy, on te przecięte kable zostawił. Więc no nie mogłem tak tego zostawić, poszliśmy w cuk i dążyliśmy do tego, żeby po prostu gościu tą zmywarkę naprawił. Co jest dziwne, w ogóle nawet jej nie wysunął.
Proszę bardzo, E02 nadal funkcjonuje. To teraz pokażemy Wam dwie rzeczy. Przede wszystkim włączymy ten przepływomierz, czyli tam, gdzie tak naprawdę co jest uszkodzone. Zobaczymy, czy działa, a zaraz zobaczycie też te kable, o których Łukasz przed chwilą Wam mówił. Musimy wyciągnąć. Na bieżąco. Działa, więc teraz zobaczmy, co on tam namieszał. No jest woda. Patrzcie. Jest wodą.
Dobra, wyłączam.
No. I widzicie? A tutaj są...
Tylko zobacz, to nie jest, że one są przepalone. To jest po prostu uchwycone w połowie i przecięte, jakbym sobie tu przeciął.
No i przecięty. No pierze jak ta lala. Wszystko działa.
O! Moi drodzy, przyszedł czas podsumowania pierwszego serwisanta. Jest jeden moment, który bardzo mocno budzi moje wątpliwości. Instalacja do roboty jest. 350 będzie zrobione na miejscu. I teraz o co mi chodzi? Błąd E02 może symbolizować przepływomierz, może symbolizować instalację elektryczną. To, co ten pan przed chwilą tutaj nam powiedział. Jednakże, zanim coś się powie, zanim coś się sprawdzi, należy wszystkie rzeczy zbadać. I tego ten facet kompletnie nie zrobił. Wszedł od razu z buta do instalacji i dlaczego przeciął kable? One były w 100% sprawne. I to jest, uważam, naprawdę karygodne, że przyszedł, przeciął i dopiero później szuka efektów. A dlaczego na początku wszystkiego nie sprawdził? To oczywiście mogła być ta usterka. Ale na początku trzeba było wszystko posprawdzać, a dopiero później wydać diagnozę, a nie pójść na łatwiznę, przyjść po prostu i powiedzieć, że instalacja nie działa. No to co? No to naprawimy. No i później liczył po prostu na to, że rzeczywiście trafił losowo, a jednak się to nie udało. Ale za 120 zł za diagnozę wziął. Koniec końców jest to naprawdę mocno zastanawiające i nie będę tego ukrywał. Ja specjalistą nie jestem, ale po konsultacjach naprawdę z fachowcem możemy stwierdzić, że na początku trzeba było wszystkie podzespoły sprawdzić, a dopiero później zabierać się za coś. A już nie mówię o tym, że jeżeli chce się mocno ingerować w sprzęt, takie choćby jak przecięcie kabli, to trzeba o tym poinformować właściciela. To tak jakbyśmy poszli do salonu samochodowego i gościu by nam, nie wiem, dosłownie wymienił wąż i dopiero później nas poinformuje, panie, bo ja wymieniłem wąż. To pokaż, że ten wąż jest niesprawny, albo chociaż poinformuj, co będziesz robić. Bo tak to można wróżyć z fusów i tak trochę tutaj było. Jak dla mnie negatywna opinia, jeżeli chodzi o pierwszego serwisanta. Zobaczymy sobie, co powie drugi.
I czy się napije kawy?
Jestem, moi drodzy, musiałem przybiec szybko, bo mnie zaskoczył facet. Jedziemy z drugim facetem.
To jest nasze cudeńko. Wygląda sprawa tak, że jak ją uruchamiam, teraz musiałem odpompować wodę, ale ogólnie to ja włączę. Chce pan zobaczyć?
No zobaczmy, włączmy pewnie.
I wyskakuje błąd E02.
Czyli problem z poborem teoretycznie, tak?
To ja już się na tym nie znam.
No to patrzymy, jestem bardzo ciekaw, jak to teraz wyjdzie.
Tak, on wodę pompuje, znaczy w sensie pobiera. Tak mi się wydaje przynajmniej, nie? Ja tam kurna specem nie jestem.
Bardzo miły człowiek, widać po nim, że chce złapać kontakt ze swoim klientem i bardzo mi się to podoba.
Czyli to nie jest elektronika żadna.
Raczej nie. Elektryka bardziej. Elektryka może być, albo może być gdzieś tam zator 02. Mhm. Dobra, ile nam tej wody zostało?
Dobra, ja pana zostawiam. Jak coś, to proszę mówić, dobra?
Dobra, nie ma sprawy. Wie pan co, powiem panu tak. Zaraz, czy ja będę tu na bok odwracał? Na pewno będę potrzebował jakąś szmatę, jakąś miskę, małą. Okej, dobra, bo ja bym chciał sprawdzić faktycznie, jakie tam jest ciśnienie.
No nie no, ten gościu jest zdecydowanie bardziej ogarnięty. Przyszedł i chce naprawić. Ewidentnie chce naprawić. Nie przyszedł tylko, dobra, od razu się zabieram, nie wiadomo co będę robił.
Jakąś wodę, prąd zakręcić?
Nie, nic tutaj na razie nie robimy. Ja jeszcze będę tu korzystał z tego wszystkiego, więc... No nie uwierzy pan, co się stało. Czy pan coś tu grzebał w niej, czy nie?
Nie.
Nic pan nie robił?
Nawet jej nie wysuwałem.
Jest odpięta wtyczka od czujnika. Ja tak patrzę, bo zacząłem to mierzyć, patrzę, przecież ona nie jest tu wpięta po prostu, więc dlatego pytam, <laughs> czy pan coś tu kombinował z tym, czy nie.
No.
Dobra, zobaczymy teraz.
No.
Widzicie? I mógł powiedzieć, że to będzie co innego. Mógł zadziałać na swoją korzyść. Powiedzieć, no wie pan, no po prostu no przepływowy się spieprzył, trzeba go zmienić. A gościu jest turbo... Nie no. Ja! Ale odżyłem.
No i co pan myśli, że to było?
No jak było wpięte, <laughs> no to ale...
To jak to odpiąć?
No wie pan co, ja panu nie powiem jak, w sensie dlaczego tak było, ja panu stwierdzam.
Wie pan, ten co wymieniał pompę, on tutaj grzebał, nie? Ale to było jakieś, żeby pana nie skłamać, z pół roku temu, 7 miesięcy temu.
Mhm.
Nie, ale to by były jaja, gdyby to było coś takiego.
No to by była bardzo dobra opcja w sumie.
Bezkosztowa.
Bezkosztowa, no najlepsza tak naprawdę, jaka jest możliwa.
O to chodzi.
To ile?
Tyle co za diagnozę. 150 diagnoza i 6 dojazd.
Super. 210. Dobrze liczę?
Dobrze pan liczy.
Jeżeli będziesz to oglądał, to jak mi się spieprzy na chacie, to też cię zawołam. <laughs> No dobrze, moi drodzy, w takim razie możemy podsumować sobie nasz dzisiejszy serwisantowy dzień. Jak było? No zgoła odmiennie. Ten pierwszy serwisant, który przyszedł, kompletnie inaczej podszedł do sprawy. Mam wrażenie, że przyszedł szybko zarobić i niekoniecznie się narobić. Natomiast drugi pan, no był bardzo profesjonalny i jego metodologia była nad wyraz skuteczna. Wszedł tam, gdzie problem akurat był. Co ciekawe, Ja gdybym miał wybierać z tych dwóch i myślę, że tu raczej będzie stuprocentowa pewność, że wybierzemy pana numer 2, ale to tylko pokazuje, jak bardzo w tej branży trzeba uważać i trzeba sprawdzać, do kogo się telefonuje. No bo jeżeli byłoby takich panów numerem 1 więcej, to wtedy nasze usterki nie byłyby do końca sprawdzone. Musielibyśmy kupić nową, bo na pewno na drugi raz, jakbyśmy mieli wydać te 200 zł, to raczej byśmy tego nie zrobili. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, wrzucajcie łapkę w górę i dawajcie kolejne zawody, które należy sprawdzić w takiej formule jak dzisiaj. Wszystko, co nie było na odcinku, jest na drugim kanale. Jak sprawdza, koniecznie też tam wchodźcie. Spotkamy się bardzo niedługo. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć! No i jeszcze jedna rzecz, oczywiście subskrypcja tutaj na górze, a później pierwszy i drugi film. Do następnego, serwisanci i serwisantki. Pa!